Siema. Chyba nie spadnie kamera. Jest na śmietniku, więc ciekawie by było. Gdzie ja jestem? Gdzie to jest? Kurczę, gdzie jestem? Na Islandii. Teraz w jakimś dziwnym szałosie. Chyba wikingów, tak mi się wydaje, patrząc na skóry i znaki, i na runy i takie tam inne dziwne rzeczy. Piąty dzień na Islandii. Ogólnie jest mega, mega, mega ciepło. Po prostu upały, takie tropiki, że ja cię kręcę 3 stopnie, marzniemy, budzisz się rano, trzęsiesz się zębami. Zajebiście. Po prostu bajka. Co tu dużo powiedzieć? Kurczę, nie ma co powiedzieć. Jest pięknie. Jest to naprawdę piękna wyspa. Cudowna. Patrzysz się na prawo, jest wow, na lewo jest wow, za tobą jest jeszcze większe wow. Po prostu cudownie. Polecam każdemu. Tydzień to jest za mało, piąty dzień to jest po prostu dalej wow. Teraz nocowaliśmy, ja w aucie, ludzie w namiotach, mega zimno. Fajne jest i tak uczucie, jak wstajesz i o, zimno. Ale to ma naprawdę swój urok. Co to jeszcze? No. Jesteśmy na razie w chmurze, wszędzie dookoła jest biało. Jest fajnie, ekipa jest fajna. Co więcej chcieć od życia, naprawdę jest super. Uuu.